Giełda Promocji Absolwentów w tym roku po raz piętnasty to ważne wydarzenie w życiu Politechniki Częstochowskiej.
Giełda Promocji Absolwentów Politechniki Częstochowskiej od wielu lat organizowana jest przez Stowarzyszenie Wychowanków Politechniki Częstochowskiej. Cieszy mnie niezmiernie fakt, że w roku obecnym, mimo obostrzeń związanych z epidemią koronawirusa, giełda odbędzie się także, chociaż w formie wirtualnej.
Jak widać, pandemia i w tym roku nie była w stanie zatrzymać promocji osiągnięć osób, które ukończyły właśnie Politechnikę Częstochowską. Wśród absolwentów mamy naukowców, przedsiębiorców czy specjalistów w zarządzaniu wieloma sektorami gospodarki.
Giełda ma na celu eksponowanie sukcesów naszych absolwentów i ich firm, a także organizacji społecznych, w których zajmują czołowe stanowiska.
W tym roku giełda będzie się odbywać zdalnie i już wiadomo, że cieszy się sporym zainteresowaniem.
Giełda w tym roku ma ponad dwudziestu wystawców różnego rodzaju firm z różnych branż, jednostki samorządu terytorialnego oraz jednostki organizacji społecznych. Możemy zapoznać się z ich sukcesami. Również firmy te oferują różnego rodzaju programy wsparcia dla naszych studentów, a także możliwość współpracy pomiędzy pracownikami Politechniki a tymi firmami.
Stowarzyszenie Wychowanków Politechniki Częstochowskiej jest otwarte na dalszą współpracę z firmami i jawi się też jako pośrednik między przedsiębiorcami. Integracji tej sprzyja wiele inicjatyw, między innymi jest to giełda promocji absolwentów czy wybór absolwenta i ambasadora roku.
Istotnym celem jest uzyskanie efektu synergii biznesu, jak i wiedzy technicznej i zarządczej pracowników Politechniki Częstochowskiej. Bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do współpracy i do odwiedzenia naszej giełdy, jak również do wzięcia udziału w naszej giełdzie.